Siemano, siemano, witajcie z tej strony, ja Tomcio69. Widzowie, dzisiaj dla was nagrywam odcinek Q&A. A dokładnie będzie Q&A, odpowiadamy sobie na pytania, widzowie, mam ich około 30, więc szybko sobie przelecimy. Jeśli wam się, widzowie, takie filmy podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na kanale. Oraz wbijcie do opisu, tam jest Discord, na którym możecie właśnie pytania, możecie pisać pytania, na które ja odpowiem. Oraz Instagramy, gdzie też możecie pisać. A ja bez żadnego, widzowie, przedłużania zabieram się za odpowiadanie pytań, bo jest ich naprawdę troszeczkę sporo, więc widzowie, bez żadnego przedłużania zabieramy się za odpowiadanie pytań. Czy oglądałem kiedykolwiek Harry'ego Pottera? Widzowie, kawałki oglądałem, że ten, także nie powiem wam, co dokładnie, bo już nie pamiętam nawet, kiedy to było i w ogóle. Jaki jest twój ulubiony napój? Mam soki, kolę, wodę i wszystkie inne picia, Oshi też piję i wszystkie, widzowie, inne po prostu rzeczy. Ile masz wzrostu? 1,83 m, 4 dokładnie, nie wiem, widzowie, ile, jak to można powiedzieć, ale dawno się nie mierzyłem, ale mam metr około 1,83 m, może jakoś tak. Więc nieźle, przepraszam. Jaka jest twoja ulubiona piosenka? Mam oczywiście na myśli Zatańczy ze mną ostatni raz, to jest Kubańczyka i Trybisa, przeróbka Krzysztofa Krawczyka, więc no wiadomo, o co chodzi, widzowie. Najgorsze jedzenie, jakie kiedykolwiek jadłeś? To nie mam takiego najgorszego, ale wspominam, widzowie, jak byłem ostatnim razem w Paryżu, to poszliśmy do takiej restauracji, gdzie żeberka, bo ja ogólnie żeberka jem na wyjazdach, ale tak to tak nie odchodziły lekko od kości, ale widzowie, jest git. Były git, oczywiście bardzo też polecam jeść żeberka ze swojej strony. Jaki masz telefon? Mam telefon Samsung A20, jeśli się dobrze nie mylę, ale też którym sprzętem, którym właśnie nagrywam, jest ten, więc naprawdę, widzowie, polecam, ale kiedyś może się inaczej na coś przerzucimy. Wygląd czy osobowość? Widzowie, nie liczy się ani wygląd. Wygląd to, widzowie, zależy dla kogo. Ja wolę z osobowości, bo wolę mieć normalną dziewczynę uporządkowaną, bo piękność nic zawsze, widzowie, nie da. Jaki będzie nowy cover, widzowie? Cover nie wiem, jaki będzie, ale jeśli zasubskrybujecie kanał, bo dobijamy do 5700 subskrypcji, 570 subskrypcji na kanale i na pewno będziecie wiedzieli w bliższych tygodniach, dniach, jaki będzie najbliższy cover, jeśli tylko zasubskrybujecie kanał.
A my, jakie masz marzenia, widzowie? Marzenia mam, trochę dużo mam marzenia. Chcę kupić takiego Mustanga albo Merola, ale to jeszcze daleko do takich rzeczy. Od kiedy śpiewasz? I tu, widzowie, mam do was wielką prośbę. Napiszcie mi, od którego miesiąca dokładnie zacząłem śpiewać oraz napiszcie, jaka to była piosenka. I ten komentarz, który napiszę i będzie dobry komentarz, oczywiście polajkuję i polubię i będzie gitarka. Co robisz oprócz nagrywania i śpiewania, widzowie? A tu czasami nauka, tu z kolegami się wyjdzie i w ogóle TP i TD rzeczy, widzowie. Co chcesz wiedzieć o przyszłości? Co będzie z naszym życiem i nie wiem co dalej, widzowie. Masz jakąś ksywkę, nie licząc Tomcia 69? Mam. Mówi na mnie trochę tu dużo ludzi. Tomcik, tak zwany Tomcik. I tu jakoś się przyzwyczaiłem do tego i tak jakoś leci. Czy lubię pływać? Lubię pływać. Na wakacjach czuję się jak rybka w wodzie, więc naprawdę, widzowie, jest git, jest moc i jest power. W ilu językach mówisz? Mówię w trzech językach, potrafię mówić, ale nie tak do końca, ale jest to niemiecki, angielski i polski, więc jest naprawdę, widzowie, gituwa. Co najczęściej jesz na kiełbasę? Boże, na śniadanie. Kiełbasę, widzowie, też na gorąco, bardzo polecam i też jest git. Lubisz chodzić do szkoły? Jak każdy pewnie inny nie, ale tak czasami tęsknię, czasami, widzowie, nie tęsknię. Hamburger czy kebab? Zjem wszystko razem z kebabem i hamburgerem, ale tak trochę lekko przeważa kebab. Lubisz ostre jedzenie, widzowie? Uwielbiam ostre jedzenie, to jest picobello tak zwane. I też szykuje się mega odcineczek, bo ja nagrywam na zapas, więc widzowie, wiecie jak to jest. Czy mam zwierzęta? Miałem kiedyś zwierzęta, kota miałem dokładnie, ale teraz jeśli chciałbym mieć, to psa, bo pies też jest git, widzowie. Jaki masz kolor oczu? Mam brązowy i nie widzę też swoich oczu, ale wszyscy mówią mi, że mam brązowe. Co robisz jak jesteś, co robię jak jestem smutny? Słucham muzyki, bo muzyka mi daje bardzo dużego uśmiechu na twarzy i jest git, widzowie. Kiedy masz urodziny? 24 maj dokładnie, a więc też jest, widzowie, bardzo piękna data. Wtedy się urodziłem i wtedy mam urodziny. Masz jakiś strach przed czymś? Nie mam strachu, widzowie, wszystko zrobię, wszystko zjem, wszystko wypiję, wszystko zrobię. Masz jakąś rzecz, bez której nie możesz wyjść z domu? Pewnie, że tak, na telefon, dokumenty i inne rzeczy. Ulubiony smak soku, widzowie. Mam pomarańczowy i trochę jabłkowy, ale bardziej wolę pomarańczowy, widzowie. Rap czy pop? To i to, widzowie, tu wam nie odpowiem, tylko wam powiem to i to. Czy mam drugie <coughs> imię? Pewnie, że mam trzy imiona. Mam Tomek, Jan i Łukasz.
Dobiegliśmy do samego końca. Jeśli wam się takie filmy podobają, zostawcie tu łapeczkę w górę, subika tam na dole z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. Oraz wbijcie do opisu, żeby tam was nie ominęły. Właśnie też na Discordzie możecie zadawać pytania oraz na Instagramie. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia kolejnego odcineczka. Luwa!